Drodzy widzowie, witam was bardzo i to bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Biedna Gospodarka Farming Simulator 23. Witam was bardzo serdecznie. Więc drodzy widzowie, zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz, a my lecimy. Dzisiaj co będziemy robić, to będziemy jeździć John Deere'em z kultywatorem. Oczywiście, drodzy widzowie, jak się nam nie uda zrobić wszystkiego w jeden dzień, to, drodzy widzowie, będzie czas na następnych odcinki. Też będziemy robić, tak jak mówiłem wam na poprzednim odcinku i mówiłem wam to kilka odcinków, jak się nam nie uda na jednym odcinku zrobić wszystkiego, to to będzie po prostu na drugim odcinku. Więc dobra, podjeżdżamy tą naszą bestią. No i oporowo. Jazda. Ale ładnie to robi. Oczywiście, drodzy widzowie, sorry, że nie było odcinków, bo zrobiłem sobie po prostu przerwę. Króciutka przerwa, teraz wracam do nagrywania, więc możecie być pewni, że filmy będą codziennie. Ale jeszcze nie mam wyznaczonych godzin, kiedy filmy się pojawiają, więc filmy jak na razie, drodzy widzowie, będą się pojawiać no o późniejszych godzinach raczej. Czekajcie. Okej, naprawione. No bo wiecie, to jest LED, ta lampeczka i ona się zaczyna mrugać, jak nikt się nie rusza, wiecie. A też tutaj mam tutaj kolejną lampeczkę, więc wiecie, pomoże. Dobra, cofamy. Oczywiście jak coś, piszcie, drodzy widzowie, w komentarzu, czy opłaca się nam kupić prasę. Czy opłaca nam się robić belki słom. Jak tak, to bardzo dobrze się składa i się bardzo cieszę. No i co? No i jazda. Czekajcie, pojeździmy sobie trochę, drodzy widzowie, w środku. W tym John Deere'ze. Ale idzie.
No. I możecie mi napisać w komentarzu, jak wam, drodzy widzowie, dzień mija. Bo mi mija bardzo fajnie dzień. No, to nie jest tak, że ze szkoły miałem dwie lekcje tylko odwołane, więc... No, możecie mi też napisać, jak mija wam pierwszy semestr w szkole. Bo mi mija... No bardzo dobrze, no. Można powiedzieć, bardzo dobrze mi mija dzień. Dobra, skrócimy to teraz tu. Ale powiem wam, że ten John Deere jest mega fajny. I nie spodziewajcie się na kolejnym odcinku part 2, ok? Nie spodziewajcie się part 2. Spodziewajcie się part 2, bo będę tak odznaczał filmy, które oczywiście będą przygotowywane następnym razem, więc możecie być szczęśliwi z następnego odcinku. Ale będziemy tak robić, drodzy widzowie, że fajnie, bo teraz będę nagrywał praktycznie może codziennie filmy będą się pojawiać. Oprócz, tak jak powiedziałem, oprócz soboty i niedzieli. Ferie, tak, ferie będą się pojawiać. No i teraz też tak będą się pojawiać, nie? No i co? No i dalej mogę wam powiedzieć, że będzie nagrywane z tego względu, że chcę się po prostu bardziej rozwinąć. A jeśli wy chcecie, drodzy widzowie, mi pomóc się rozwinąć, to możecie, drodzy widzowie, zostawić subskrypcję na moim kanale. Jak chcecie, żebym się rozwinął. Jak nie chcecie, żebym się rozwijał, to możecie nie subskrybować. Ale jak ktoś chce mi bardzo pomóc się rozwinąć, to bym był bardzo, bardzo, bardzo zadowolony i jednocześnie by mi było bardzo miło. Pamiętajcie, że też jeśli... O, a wy możecie też mi napisać, czy wy macie jakieś kanały na YouTubie. Może bym zrobił taką serię na tym kanale, że odwiedzam inne kanały i na przykład daję im subika. Jak chcecie, drodzy widzowie, żebym zrobił taką serię, to zostawcie łapę w górę i subskrypcję. Jak chcecie, żebym zrobił taką serię.
Gdzie wy będziecie mi pisać w komentarzu nazwę swoich kanałów. Ja będę ją wpisywał. No i będę po prostu Będę po prostu wchodził na te kanały i będę wam dawał subskrypcję. Może poobejrzymy sobie jakieś filmy jeszcze. Albo w sumie live'a byśmy mogli zrobić, drodzy widzowie. No. Byśmy mogli live'ika zrobić z takim czymś, gdzie ja po prostu bym wchodził na wasze kanały i bym dawał wam subskrypcję. Bo jak ktoś nie wie, to ja bardzo chcę pomagać też innym, żeby się rozwijali. Więc jak chcecie, to możecie mi dać swojego, możecie napisać w komentarzu swój kanał, a ja wtedy i napisać, czy chcecie taką serię. Jak będziecie chcieli, to ja mogę tę serię nakręcić i mogę wam ją, mogę zrobić takiego live'ika, gdzie będziemy po prostu wchodzić na YouTube'a. Będę wpisywał, wy będziecie mi na live'ie pisać wasze komentarze, a jeśli nie chcecie live'a, to możemy zrobić po prostu film, gdzie mi będziecie pod filmami pisać swoje kanały. Ja te kanały będę sobie zapisywał na kartce, żeby nie zapomnieć. I wtedy wejdziemy sobie na YouTube'a. Ja odwiedzę wasze kanały. Może kto wie, napisze jakiś komentarz. I po prostu ten. I dam łapeczkę w górę i dam subika. Chcę też zobaczyć, jak niektórzy nagrywają, wiecie? Interesuje mnie coś takiego, żeby zobaczyć, jak inni młodzi twórcy sobie radzą. Bo ja wiecie, presja, nie? No. Jak macie na przykład presję, żeby grać w piłce nożnej, albo macie na przykład presję, nie wiem, w siatkówce albo w rolnictwie macie presję, czy coś wam się uda, czy nie, to na YouTubie macie dokładnie to samo, też macie presję, nie?
Czy ja mam presję? Tak, mam. Żeby film wyszedł dobrze. Ale dobrze nam idzie w sumie. Szybko i mamy już połowę zrobione. No. Tak jak powiedziałem, możecie... Napiszcie w komentarzu, czy chcecie taką serię. Jeśli nie, no to nie było tematu. A jeśli tak, to dobrze. To ja będę bardzo szczęśliwy, żebym mógł zrobić coś nawet innego. Muszę uważać na te maszyny, co tutaj stoją. Obiecuję, drodzy widzowie, że jak będzie jak będzie, wiecie, kurde, nie wiem jak to powiedzieć, ale jak będzie coś takiego, że no ja wam powiedziałem, no będą wypadki nawet tu, nie? Ale mogą to nie być wypadki z mojej winy. Jakby co? Mogą to być... Kurde, no deszcz pada. Głupia pogoda. Nienawidzę takich pogód. A wy, drodzy widzowie, jak robicie coś w polu na przykład, to też coś takiego macie? Nienawidzę ten deszcz. Ło, widzicie? Burza jest. Burza. Patrzcie, jak idzie ta maszyna. I też będziecie mogli, drodzy widzowie, pisać w komentarzu, czy jakiś ciągnik sprzedać, czy nie sprzedać. Bo oczywiście, jeśli będziecie chcieli, żeby ten ciągnik sprzedać, to sprzedamy. A jeśli będziecie mówić, że nie, Przemek nie sprzedawaj, na przykład John Deere'a zostaw, a jednego Maseja sprzedaj, no to sprzedamy jednego Maseja. A jeśli mi napiszecie w komentarzu, wy będziecie mogli tutaj decydować bardziej, wiecie? Będziemy decydować razem, czy na przykład jakiś ciągnik sprzedamy, czy jeden ciągnik, czy jakiś ciągnik zostaje. Wiecie co, drodzy widzowie, zrobimy do tamtego plonu, nie? Do tamtej odłamku pszenicy zrobimy. To ja tam wtedy teraz pojadę i ja tam skultywaturuję, żebyście wiedzieli, dokąd robimy. Naprawdę bardzo piękny jest ten ciągnik. Szkoda, że kogutów nie można włączać. Serio, powiem wam, że szkoda, że nie można kogutów włączać.
Może Giantes Software może coś takiego dodacie, co? Bo to by było bardzo fajnie, jakby tak było. Nawet w 20 jakbyście to dodali, to też by było fajnie. Dla graczy. Dobra, jedziemy, drodzy widzowie, teraz odznaczyć tamtą, gdzie kultywatorujemy. Piękny jest ten ciągnik, na serio. On sobie więcej radzi. Dobra, zejdziemy sobie teraz tu. I talerz, i agregatujemy, talerzujemy, nie talerzujemy, tylko kultywatorujemy do tego znacznika. O, to będzie nasz znacznik. Tu będzie nasz znacznik. Zobaczcie, drodzy widzowie, jaki mamy fajny znacznik. Piękne, nie? Wymysł. Poczekajcie, muszę trochę się ten podnieść. Ło, ja cię kręcę. Ciemno się zrobiło. Ciemno jak nie wiem co. No i tak już dużo możemy zrobić tu. Powalczymy sobie. Ładnie to wychodzi, naprawdę. Piękny jest ten ciągnik John Deere. Piękny, bardzo piękny. Superowy jest ten ciągnik. Idziemy, drodzy widzowie. Dokończamy naszą robotę tutaj. Super to wygląda naprawdę. A szczególnie jak ten, drodzy widzowie, ciągnik jeździ w nocy, nie? To bardzo super wygląda. No i widzicie, i się przejeżdża. Ładnie zgarnia się plony. Niszczymy plony. No i ciśniemy. A to jest, drodzy widzowie, jak się nie mylę, to jest chyba John Deere 4755. Aha, okej. Fajny jest ten ciągnik, naprawdę. Ja w prawdziwym życiu chciałbym mieć takiego. To jest kawał dobrej historii, drodzy widzowie.
Ogólnie mogę też wam powiedzieć, że mam gospodarstwo też, razem z moimi kochanymi wujkami. Ale my nie mamy takiego, wiecie, my nie mamy takiego John Deere'a, bo my mamy około... Mamy, z tego co wiem, to mamy szóstkę. Mamy szóstkę ciapka. <coughs> Case'a, John Deere'a, a i dwa Maseje. I mamy jeszcze dwie ładowarki JCB. Mamy wózek widłowy, Lemkena chyba. Tak, no, Lemkena. I mamy Claasa Mega 350. Jakoś tak. No i mamy siewnik Pottingera na kołach. Duży, no, taki można powiedzieć średni. No i co? Co my mamy jeszcze? A, mamy głębosza, talerzówkę, brony. Duże, potężne brony. Może kiedyś, drodzy widzowie, jak będziecie wiedzieć. A, i zapraszam was bardzo serdecznie. Mogę was zaprosić na mój drugi kanał, na którym kanał się nazywa Agro Świr TV. Tak, kanał nazywa się Agro Świr TV. Więc jak ktoś bardzo chce zobaczyć nie pokaz rolników, sorry, tylko jak wygląda praca rolników, bo wiem, że są ludzie na świecie, którzy nie doceniają rolników, wiem o tym. No i co? Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Są... Jeśli chcecie zobaczyć, zapraszam niektórych, oczywiście zapraszam tylko tych na ten kanał, co na ten drugi mój kanał, tych, co chcą poznać smak rolnictwa. Na razie na tym kanale są shortce, ale za niedługo będą filmy. Mogę powiedzieć, że za niedługo będą filmy, tak. Za niedługo będą dopiero filmy. Ale z shortsów też możecie dużo się nauczyć. Na przykład ja też się dużo uczę z shortsów.
No i dobra, i ciśniemy. Prawie po naszej robocie już jest. 306 euro koszt utrzymania ziemi. No widzicie. Widzicie? Też płacimy siano za utrzymanie ziemi. Nie jest tak, że my nie płacimy, drodzy widzowie. Płacimy. Tutaj w farmingu. No i dobra. Jeszcze tylko tu sobie to zgarniemy, tą słomę. Dobra. No i wysiadamy z naszego pięknego John Deere'ka. I ja wam, drodzy widzowie, was bardzo żegnam. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żaden nowy odcineczek. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.